Świeci gwiazdka w górze, cudnym blaskiem wieści. W ubożuchnej szopce matka syna pieści. Jezus dłonie wznosi nad prostacze głowy, błogosławi, cieszy radosnymi słowy. Pastuszkowie mili, pójdźcie do stajenki, Niemu się pokłońcie, poproście panienki. Kto ma w sercu bóle, kto ma łzy na twarzy, tego on pocieszy, łaską go obdarzy.
Moi drodzy, rozpoczęliśmy obchody Święta Bożego Narodzenia. Jutro i pojutrze początek świętych niedzielnych, a w związku z tym, że jest to rok miłosierdzia, trafił się tam trzeci rok, trzeci dzień święta, to niedziela, także trzy dni będziemy świętować. Z tej okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym wszystkim parafianom, wszystkim naszym gościom złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech Bóg, który narodził się w Betlejem, narodzi się w naszych rodzinach, a przychodząc do nich, niech wymaże wszystko to, co złe, co nas w jakiś sposób uwiera i krzywdzi, a niech rozleje się w naszych sercach, w naszych domach miłość i miłosierdzie. Tego wszystkim z całego serca życzę. Szczęść Boże.